Witajcie kochani, dzień dobry. Już jest czwartek, dwunastego czerwiec. Będziemy kontynuować nasze czytanie z Biblii, więc zapraszam, pomódlmy się. Dobry Boże, dziękuję Ci za każdą osobę, która słucha tego, tego nagrania. Boże, przemawiaj do nich, żeby oni zrozumieli Twoje słowo, żeby oni Ciebie poznali, żeby poczuli obecność Twoją, Boże. Pragniemy Twojego Ducha Świętego, zsyłaj Go na nas. Opiekuj się nami, Panie, opiekuj się naszym krajem, naszą Polską. Nie pozwól, żeby cokolwiek lub ktokolwiek zagrażał Polsce w jakiś sposób. Prosimy Cię, żebyś ujawnił jakiegokolwiek, jakiekolwiek planowane ataki, żeby nie doszło do nich, Boże. Opiekuj się naszym krajem, opiekuj się naszymi rodakami i pomóż nam mówić innym o Tobie, żebyśmy pomagali przyciągać ludzi do Ciebie, Boże, żeby inni poznali, tak jak my czujemy Twoją obecność, tak jak my mamy w sobie Ducha Świętego. Pomagaj nam, żebyśmy my pomogli tak samo innym poznać Ciebie, Panie. Daj nam tą odwagę, żebyśmy mówili o Tobie i nauczali o Tobie, tak jak to robili apostołowie, żebyśmy mieli w sobie tą wiarę, że te wszystkie cuda i talenty i umiejętności, które Boże objawiłeś i podarowałeś dla swoich, swoim apostołom, to tak samo my możemy przyjąć to na siebie i my może, możemy tak samo z wiarą mówić o Tobie i wypędzać złe duchy i uzdrawiać w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego Zbawiciela, Uzdrowiciela. Daj nam tą odwagę, Panie, żebyśmy tak samo mieli w sobie ten dar. I jakikolwiek, jakikolwiek to by nie był dar, pomóż nam odnaleźć ten dar, bo każdy ma coś innego do zaoferowania. Pomóż nam odnaleźć nasz dar, który Ty, Boże, nam dałeś. Wszystko na Twoją chwałę.
Przemawiaj do nas, Panie, kochamy Cię i modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, żyjącego naszego Boga, który powróci i na którego my czekamy. Amen. Shalom. <laughs> You guys are back. You're like really, really good followers. <laughs> You're just always there. That's nice. Thank you. I'm glad I'm, you know, I'm, it's better that you are here than I'm alone. <laughs> Uh, <laughs> thank you so much. I know God loves me. I know I love him, but I know he loves me too. I know. It's amazing. He loves all of us. He loves all of us, and he wishes so many plans for all of us. He has so many plans. We just have to listen, right? Paweł, co ty się popłakałeś wcześniej? Co tam pisałeś? Bo nie wiem czasami, czy to naprawdę, czy ktoś sobie robi żarty, bo to różnie bywa z komentarzami. Okej, kochani. I'm speaking in Polish, guys. I'm sorry, I gotta do this. Beata, Beata. I never introduced myself. Beata or Beata in English. Nic ci nie jest. Myślałam, że pisałeś, że się popłakałeś. To żartowałeś tak sobie? Okej, kochani. Kontynuujemy Księgę Kapłańską. dwudziesty trzeci rozdział. Czasy święte, upomnienia końcowe. I go przeczytamy nie wszystko, werset pierwszy do piętnastego. Nie. Okay. <clears throat> Uroczystości religijne. Jahwe tak przemówił do Mojżesza. Oznajmij synom Izraela, oto uroczystości Jahwe, które będziecie ogłaszać jako dni gromadzenia się przy świętym przybytku. Przez sześć dni będzie trwała praca, ale siódmego dnia będzie uroczysty szabat. Zgromadzenie świąteczne. Nie będziecie wykonywali żadnej pracy, bo to odpoczynek poświęcony Jahwe we wszystkich waszych siedzibach. Oto uroczystości Jahwe, świąteczne zgromadzenie, które będziecie ogłaszać w ustalonym czasie. W czternastym dniu pierwszego miesiąca o zmierzchu rozpoczyna się Pascha na cześć Jahwe.
W piętnastym dniu tegoż miesiąca będzie święto przaśników dla Jahwe. Przez siedem dni macie spożywać tylko przaśne chleby. W pierwszym dniu będziecie mieli święte zgromadzenie, nie będziecie wykonywali żadnej pracy służebnej. <clears throat> Przez siedem dni będziecie składali ofiary spalane dla Jahwe. W siódmym dniu odbędzie się święte zgromadzenie. Nie będziecie wykonywali żadnej pracy służebnej. I tak mówił Jahwe dalej do Mojżesza. Oznajmij synom Izraela, gdy już wie, wejdziecie do tego kraju, który wam daję, i rozpoczniecie żniwa, wtedy przyniesiecie do kapłana pierwszy snop jako początek waszego żniwa. On zaś podniesie obrzędowo ten snop ku Jahwe, aby Jahwe był dla was łaskawy. Za co przepraszasz? Kapłan dokona tego obrzędowego kołysania nazajutrz po święcie. W domu, w którym ofiarujecie ten snop na obrzęd kołysania, przygotujcie też rocznego baranka bez skazy na całopalenie dla Jahwe. Do tego i do tego dodacie jako ofiarę z pokarmów dwie dziesiąte efy najlepszej mąki zaczynionej z oliwą na spalenie ku czci Jahwe, jako ofiarę przyjemnej woni. Do tego czwartą część hinu wina jako ofiarę z płynów, a nie będziecie jedli chleba ani prażonych ziaren, ani świeżych kłosów, aż do dnia, w którym przyniesiecie dar ofiarny dla swego Boga. Będzie to wieczystym prawem dla waszych pokoleń we wszystkich waszych siedzibach. I tutaj zakończymy dwudziesty trzeci rozdział z Księgi Kapłańskiej, to znaczy czternasty werset. Tu zakończymy. Okay. Dobrze, teraz przeczytamy Księgę Psalmów, osiemnasty, trzydziesty czwartą, werset osiemnasty do dwudziestego trzeciego. Gdy sprawiedliwi, gdy sprawiedliwi wołają, Jahwe ich wysłuchuje i wybawia od wszelkiej udręki. Bliski jest Jahwe tym, których serce złamane, a strapionych na duchu wybawia. Wiele nieszczęść spada na sprawiedliwego, ale Jahwe od wszystkich go uwalnia. On strzeże wszystkich kości jego, ani jedna z nich nie będzie złamana.
Tu mówimy o Jezusie, kochani, Stary Testament, co nie? Nieprawość zabija bezbożnego, kto nienawidzi sprawiedliwego, będzie ukarany. Jahwe wybawia, wybawia duszę swoich sług, kara nie dosięgnie tych, którzy się do Niego uciekają. <clears throat> I to była Księga Psalmów trzydziesta czwarta. Teraz przeczytamy Księgę Przysłów szesnastą, werset ósmy i dziewiąty. Lepiej mieć mało, ale sprawiedliwie, niż bezprawnie obfitość dochodów. Serce człowieka obmyśla drogę, ale to Jahwe kieruje jego krokami. Tak jest, kochani. Chcecie, żeby Bóg się zaśmiał? To powiedzcie Jemu swoje plany, co nie? <laughs> Bo Bóg ma czasami inne plany dla nas, które będą jeszcze lepsze. <sighs> Ale musimy słuchać Boga. Ok, kochani, czytamy dalej List do Galatów, trzeci rozdział. <clears throat> Prawo albo wiara. O niemądrzy Gal- Galatowie, któż was zwiódł? A przecież przed oczami mieliście obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Jednego tylko chcę się od was dowiedzieć. Otrzymaliście ducha dzięki uczynkom nakazanym przez prawo, czy też dzięki posłuszeństwu wobec wiary? Czy jesteście aż tak niemądrzy? Rozpocząć, rozpocząć od ducha, a teraz skończyć w ciele? Czyż na próżno tak dużo doświadczyliście? Czyżby rzeczywiście na próżno? Czyż ten, który udziela wam ducha i działa pośród was cuda, czyni to dla uczynków nakazanych przez prawo, czy też dla posłuszeństwa wobec wiary? Podobnie było z Abrahamem. Uwierzył Bogu i to poczytano mu za usprawiedliwienie. Zrozumiejcie więc, że synami Abrahama są ci właśnie, którzy wierzą. Pismo zaś, przewidując, że Bóg usprawiedliwi pogan dzięki wierze, dało Abrahamowi tę radosną nowinę. Ty będziesz błogosławieństwem dla wszystkich narodów.
Tak więc ci, którzy wierzą, mają błogosławieństwo razem z wierzącym Abrahamem. Ci natomiast, którzy powołują się na uczynki nakazane przez prawo, ściągają na siebie przekleństwo. Napisano bowiem: przeklęty niech będzie każdy, kto nie zachowuje wiernie wszystkich przepisów zawartych w Księdze Prawa. Jest rzeczą zrozumiałą, że nikt nie doznaje usprawiedliwienia u Boga przez prawo, ponieważ napisano: sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze. Prawo nie uwzględnia wiary, lecz powiada: kto wypełnia przepisy prawa, żyć będzie dzięki nim. Chrystus uwolnił nas od przekleństwa prawa, stając się ze względu na nas przekleństwem. Napisano bowiem: przeklęty każdy, kto wisi na drzewie. Stało się tak dlatego, aby zstąpiło błogosławieństwo na pogan w Jezusie Chrystusie, udzielone Abrahamowi, i byśmy dzięki wierze otrzymali obiecanego Ducha. <clears throat> Prawo i obietnica. Bracia, posłużę się przykładem. Nikt nie unieważnia i nie zmienia prawnie sporządzonego testamentu, choć jest on tylko dziełem człowieka. Otóż Abrahamowi właśnie i jego potomstwu dano obietnicę. Nie powiedziano potomstwu, aby chodziło o wielu, lecz mówiono o jednym i potomkowi Twemu, to jest Chrystusowi. Chcę przez to powiedzieć, testamentu sporządzonego prawnie przez Boga nie może znieść prawo, które powstało po czterystu trzydziestu latach, bo inaczej obietnica byłaby bez znaczenia. Gdyby bowiem dziedzictwo wywodziło się z prawa, nie wywodziłoby się z obietnicy. Tymczasem Bóg przez obietnicę okazał Abrahamowi swoją łaskę. Czymże więc jest prawo? Dodano je dla ujawnienia wykroczeń do czasu przyjścia potomstwa, dla którego była przeznaczona obietnica. Prawo to przekazali aniołowie przez pośrednika. Tam, gdzie jest jeden, nie potrzeba pośrednika, a właśnie Bóg jest jeden.
Niewolnicy i synowie. Czyż więc prawo sprzeciwia się obietnicom Boga? Na pewno nie. Gdyby bowiem nadane prawo mogło obdarzać życiem, to rzeczywiście źródłem usprawiedliwienia byłoby prawo. Pismo jednak obwarowało wszystko grzechem, by obietnica spełni- spełniała się wobec wierzących dzięki wierze w Jezusa Chrystusa. Zanim zaś nastały czasy wiary, strzegło nas prawo. Byliśmy zamknięci aż do momentu objawienia się wiary. Tak więc prawo stało się opiekunem czuwającym nad nami aż do czasu przyjścia Chrystusa. Piękne to. Prawo stało się opiekunem czuwającym nad nami aż do czasu przyjścia Chrystusa. Byśmy dzięki wierze doznali usprawiedliwienia. Gdy zaś nastały czasy wiary, już nie jesteśmy poddani opiekunowi. Wszyscy bowiem dzięki wierze jesteśmy synami Boga w Chrystusie Jezusie. Wy bowiem, którzyście przez chrzest zanurzyli się w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie istnieje odtąd Żyd ani Grek, nie istnieje niewolnik ani wolny, nie istnieje mężczyzna i kobieta. Wy wszyscy bowiem stanowicie jedność w Chrystusie Jezusie. Tak jest, kochani. Jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie. A jeżeli należycie do Chrystusa, to jesteście potomstwem Abrahama i zgodnie z daną obietnicą spadkobiercami. Mhm. I tu zakończymy. Pięknie. Wszystko, co potrzebujemy, jest napisane w Biblii. Czasami może za pierwszym razem nie zaczaimy, więc musimy przeczytać ponownie i ponownie i ponownie i się pomodlić. Boże, pomóż mi to zrozumieć i ponownie, aż Bóg w końcu pomoże ci zrozumieć. Więc mam nadzieję, że rozumiecie. Jeśli nie, to przeczytajcie ponownie list do Galatów, trzeci rozdział, kochani. Będziemy kontynuować. Nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że jutro. Czytajcie sami tak samo, kochani.
Wszystkiego najlepszego. Bóg jest z wami, Bóg was kocha. Pamiętajcie, jesteście spadkobiercami. Czyli wszystko, co jest Boże, jest nasze. Bądźcie błogosławieni, kochani. Wspaniałego dnia. Chwała Bogu, Jonathan. Wszystko zawdzięczam Bogu za to, że mam siłę o pierwszej nad ranem. Już jestem zmęczona, ale dalej czuję radość, jak czytam Biblię. To jest piękne. Ale że czytam już sześć miesięcy codziennie, to jest tylko dzięki Bogu. Po angielsku, po polsku może nie, nie zawsze codziennie, ale po angielsku czytam codziennie. Ale staram się też po polsku, więc módlcie się, kochani, za Polskę. Tak jak modliłam się na początku, żeby nic złego, żaden atak nie był zrealizowany. Żeby Bóg pomógł zatrzymać, żeby zesłał, zesłał swoich aniołów i żeby zatrzymał. Boże, zatrzymaj każdy atak na Polskę. Nie pozwól, żeby cokolwiek się jej stało i naszym rodakom. Tak jest. Módlcie się, kochani, za cały świat. Wszystkiego dobrego. <laughs> G P, your Polish is getting better. <laughs> I don't even know how you guys do this translation. It's so funny. Okay. Dobranoc. Good night, guys. Be blessed. Get some rest. I will talk to you soon, God willing. <laughs> Za cały świat. For the whole world, yes. Za cały świat modlimy się. <sighs> Dobranoc. Good night. Bye, guys.